Zapraszam serdecznie czternastego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku na godzinę szesnastą na stadion przy ulicy Sportowej jeden. Czeka nas wielki mecz sezonu, Start Brzeziny, Zjednoczeni dwa Stryków. Bardzo przybliżający nas w przypadku zwycięstwa do upragnionego awansu do klasy okręgowej. Stwórzmy w to sobotnie popołudnie znakomitą atmosferę piłkarzom, zagrzewając ich do walki, a oni na pewno odwdzięczą się nam zwycięstwem.